Ja jako kobieta, matka, żona, dziewczyna najzwyczajniej chcę wspierać inne kobiety. Chcę, uważam też, że profilaktyka, czyli badanie się, no, powinnyśmy to robić jak najczęściej, ponieważ no, mamy taką przypadłość, że zawsze w tej hierarchii domowej stawiamy siebie na ostatnim miejscu. Tak dzieje się naturalnie, mamy bardzo dużo obowiązków, różne zadania ży- życiowe i tak to jest z nami, kobietami, matkami. A kiedy będziemy o siebie dbały, badając się, będziemy ze swoimi najbliższymi jak najdłużej, będziemy się cieszyć doskonałym zdrowiem. Ja uważam, że o tym trzeba mówić jak najczęściej i jak najgłośniej. Myślę, że każda z nas ma pewien potencjał, ma też talent i uważam, że zawsze trzeba iść tą drogą talentu i zawsze trzeba słuchać intuicji. To jest bardzo ważne. Nie zagłuszać intuicji, nie robić tego, co ktoś by chciał, nie, nie spełniać pragnień innych, wszystkich dookoła, bo czasami tak jest, tylko postawić w tej kwestii na siebie, zapytać się siebie, czego chcemy w życiu, co chcemy robić, a przede wszystkim co lubimy robić i co nas uszczęśliwia. I myślę, że wybranie takiej drogi jest najlepszą sprawą. Ja tak miałam i tak mam i powiem szczerze, że jestem bardzo szczęśliwa. Sesja była świetna, dużo dobrej energii. Myślę, że będą bardzo piękne zdjęcia po prostu, bo nasza pani fotograf bardzo, bardzo zdolna i cudowna. Fajnie jest mieć taką nić porozumienia z fotografem. Myślę, że to jest bardzo istotna sprawa podczas sesji, a my tutaj wszyscy, myślę, dobrze się czuliśmy, bawiliśmy się dobrze i zdjęcia będą przepiękne i mam nadzieję, że przekaz trafi do wszystkich dziewczyn.